To, co jest ważne i czego powinni się dowiedzieć polscy przedsiębiorcy, to to, że po pierwsze istniejemy. Polska Agencja Inwestycji i Handlu jest po to, żeby wspierać polskich przedsiębiorców w ekspansji zagranicznej, również w inwestycjach w Polsce. Jeżeli chodzi o case ekspansji zagranicznej, mamy wiedzę i doświadczenie, wiemy, jak wesprzeć polskich przedsiębiorców, wiemy, jak ułatwić im funkcjonowanie na rynku. Możemy zaproponować współpracę, możemy pokazać plany inwestycyjne, to znaczy stworzyć je dla polskich przedsiębiorców, plany ekspansji na dany rynek, pokazać, w jaki sposób się rozwijać, nauczyć przedsiębiorców danego rynku, nauczyć ich mm, różnic kulturowych, które są pomiędzy rynkami, pokazać, jak na danym rynku się poruszać. Wspieramy również polskich przedsiębiorców w taki sposób, że umożliwiamy im uczestnictwo w różnego rodzaju targach branżowych. Te targi branżowe to są targi, które my finansujemy. Obecność stanowiska polskiego jest finansowana przez PAiH, a przedsiębiorcy mogą nieodpłatnie uczestniczyć w tego typu wydarzeniu. Pokrywają tylko koszty własne w postaci przelotu, hotelu, natomiast my pokrywamy koszty stoiska. W ten sposób można pokazać swoje produkty, nie pokrywając wysokich kosztów, wysokich nakładów związanych z ekspozycją na imprezach targowych. Niemniej najważniejsze jest to, że na dzisiaj bardzo otwieramy się na przedsiębiorców, chcemy wyjść do przedsiębiorców z konkretną ofertą eksportową dopasowaną do ich potrzeb. Jesteśmy w stanie zmapować, jaki rodzaj dobra produkuje dany przedsiębiorca. Jesteśmy w stanie zaproponować, przeanalizować, zaproponować mu rynki docelowe, wskazać, jakie są istotne bariery wejścia na dany rynek, jakie są koszty wejścia na dany rynek i wskazać, w jaki sposób na tym danym rynku można się poruszać, ponieważ bardzo często jest tak, że rynek, na którym produkty są drogie, wcale nie jest rynkiem wysokomarżowym, a my jesteśmy w stanie wychwycić te różnice i pokazać je, zanim pieniądze przez przedsiębiorcę zostaną wydane.